Dobra, plan jest taki. Jest pierwsza w nocy. Jedziemy ukraść prywaciarzowi jego samochód. Z tego co wiem, on ma Mercedesa G-klasę A M G. Trzeba mu go zabrać. Za to, że mnie zwolnił frajer. Jestem teraz bezrobotny. Jak sobie wezmę go G-klasę i ją sprzedam, będę miał hajs. Już prywaciarz śpi. Tu możemy tu podjechać, tylko mój samochód wyje. Jakby tu, tu. Zresztą on nie wie, no takie auto miałem, to tam mogę podjechać tutaj. Dobra, wysiadamy. Idę po jego G-klasę. Patrzcie, tutaj jego G-klasa. Dobra, szybko wsiadamy. Dobra, wyrwałem klamkę, możemy... Pa, otwarte była, dobra. Wsiadam, jadę, już ranek jest. Mam nadzieję, że prywaciarz nie usłyszy. Będzie przypał wtedy. Dobra, jedziemy. Tu kolegi na chatę to od razu dać. Żeby nie było przypału u mnie. Już kolega będzie miał przypał. Kurde, się dorobił ten prywaciarz. Tu w ogóle śmierdzi jakimi. Kurwa, co to ma być? Śmierdzi tu papierochami, on tu pali jakieś papierosy. W sumie stać go. Kur... O nie. Dobra. Nie wiem, zamiar wziąć za nią pół miliona, a weźmiemy najwyżej dwieście pięćdziesiąt tysięcy, bo trochę rozbita. A wystawimy, że nie wiem, w Łodzi jest czy coś. Wystawiona, a nie tutaj. Dobra, szybko do kumpla tutaj schowamy. Ej, Staszek, dobra, słuchaj. Taka akcja, że G-klasa ogólnie jest. No i musimy ją ten ukryć. Dobra, zajmę się tym, bądź spokojny. Zobaczcie, prywaciarz ma jeszcze jakąś B M K X pięć. Bierzemy ją też. Dobra, następna otwarta, to debil otwarte samochody by zostawiał. Kurde, to głośniejszy już. Z tą B M ką. Ale gruz do dupy się prowadzi. Dobra, jedziemy do mnie na podwórko z nią. Ale muli. Gówno. Się źle to prowadzi jeszcze.
Prywaciarz ogólnie chyba jeszcze śpi. Bo jest ranek. A weźmiemy to do mnie tutaj, na chatę. Zasrany prywaciarz. Dobra. Wystawiam G-klasę. Jakoś będzie. Ogólnie zadzwonił klient, żeby wziął G-klasę. Kupił. Ale się gościu chce targować. No, to powiedziałem okej. Jeszcze jadę tam do kumpla, bo ona tam stoi. To tam się dogadamy wszystko. No. To widzimy się już tam. Dobra, podjeżdżam pod chatę kolegi. O, jest już klient, dobra. Ja się z nim dogadam w sprawie G-klasy. I będzie ok. Dobra, gościu, sprzedałem ją za sto siedemdziesiąt tysięcy, bo uszkodzona była i to dość mocno, także no. No to na razie nie wiem. Pojedziemy kupić jakąś furę dobrą. Jadę w następnym odcinku może. Idziemy. Wracam na chatę. O. Kur, rzuca tym gruzem. No właśnie. Do katowania się to nadaje. Następny odcinek. Katowanie gruza. Jedziemy, wracamy już. Kurde. Pominąłem to. No co jest? To nie chodzi w ogóle. Skrzynia rozpieprzona. Buła jakiś. Przy pełny gaz wciskam i co to ma być? Jakieś gówno. Ledwo to zawieszenie jakieś twarde. To ja pierdolę, miękkie jakieś gówno. Ma być sportowy samochód niby. Tu ledwo skręca owa. Dobra, chodźcie pry... O kur... Prywaciarz! Uciekam. Cyk bokiem. W sumie chodźcie prywaciarza wkurzać. Dobra, lecimy na chatę.
Kurde, prywaciarz. Z drogi ty. Frajerze. No. Ta sto siedemdziesiąt koła coś można kupić, może mniejszego. No, także no. Jedziemy na chatę.